Zapraszam wszystkich Państwa zajmować miejsca. Zaczynamy kolejną część po dwudziestominutowej przerwie. Zapraszamy serdecznie na kolejne walki. A w pierwszej walce zobaczycie Państwo, ale nim to powiem, to chciałbym jeszcze Państwu zaprezentować naszych darczyńców, sponsorów. Kolejną firmą, która wspomogła to nasze dzisiejsze spotkanie, jest firma Procom. Telefony G S M, Electronics, telefony, akcesoria, komis R T V i komputerowy serwis Rabka Zdrój. Szanowni Państwo, gorące brawa dla nich. Dziękuję. A ja zapraszam serdecznie na ring do narożnika czerwonego. Będzie to walka, super walka w kategorii do osiemdziesięciu jeden kilogramów Federacji I S K A. Do czerwonego narożnika zapraszam zawodnika z Ukrainy, a będzie nim Vitalij Kaczucha! Union Club Ukraina, dwadzieścia lat, waga siedemdziesiąt pięć i sześć dziesiątych kilograma, wzrost sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów. Trener Lazurko Wiktor. Pięć walk stoczonych, cztery wygrane, dwie przez K O. A naprzeciwko niego w narożniku niebieskim zobaczymy zawodnika, który nazywa się Michał Bydło! Union Club Ukraina, dwadzieścia lat, waga siedemdziesiąt pięć i sześć dziesiątych kilograma, wzrost sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów. Trener Lazurko Wiktor. Pięć walk stoczonych, cztery wygrane, dwie przez K O. A naprzeciwko niego w narożniku niebieskim zobaczymy zawodnika, który nazywa się Michał Bydło!
Calling all wild out squadron, come report to duty. Sexy ladies with the beauty, come shake that booty.
Polska, Oktagon, Nowy Targ. dwadzieścia pięć lat, waga osiemdziesiąt kilogramów, wzrost sto osiemdziesiąt trzy centymetry. Trener Jano Hirschbaum. Cztery walki stoczone, dwie wygrane. Zapraszam serdecznie.
Przed pojedynkami półfinałowymi zawodnikom należy się chwila przerwy, dlatego podczas turniejów K jeden w tym właśnie momencie mamy walki pokazowe. Taki pojedynek zobaczymy właśnie teraz według zasad K jeden, ale organizacji I S K, kategoria do osiemdziesięciu jeden i pół kilograma i mamy tutaj zawodnika z Polski, Michała Bydłonia, zawodnika z Oktagonu Nowy Targ. To jest ten zawodnik w czerwono-niebieskich spodenkach i w niebieskich spodenkach jego rywal z Ukrainy, Vitalij Kaczucha. Zdecydowanie młodszy Ukrainiec, o pięć lat od Polaka, zdecydowanie lżejszy także, dlatego że Michał waży osiemdziesiąt kilogramów, natomiast Vitalij siedemdziesiąt pięć kilogramów, ale z drugiej strony Ukrainiec jest wyższy o kilka centymetrów od zawodnika Oktagonu Nowy Targ. Jeżeli chodzi o doświadczenie zawodowe, mniej więcej porównywalne, cztery walki, dwa zwycięstwa na koncie Bydłonia, pięć walk, cztery zwycięstwa, dwa przed czasem na koncie Witalija Kańczugi. Bezwzględnie tutaj siła fizyczna po stronie Polaka, natomiast większy zasięg i chyba większe umiejętności techniczne po stronie Witalija Kańczugi. To jest zawodnik z tego samego klubu, z którego pochodzi Igor Kukurydzia, który tak znakomicie tutaj zaprezentował się w pojedynku z Jahią Gulajem. Zobaczymy, czy Vitalij ma równie dużo talentu, jak jego o rok starszy partner z klubu. Także człowiek z Lwowa i bardzo efektownie polował na to podcięcie, oczywiście podcięcie niepunktowane. Niemniej jednak, jeżeli zawodnik styka się z deskami ringu podczas takiej walki, to działa to na niego bardzo źle, jest to bardzo frustrujące. Ostrożnie Bydłoń zaczyna tymi low kickami, które jednak nie dochodzą ze względu na większy zasięg Kańczugi. Dla Polaka szansą jest skrócenie dystansu i wykorzystanie swojej siły fizycznej. Teraz backfist po obrocie, wysokie kopnięcie zablokowane przez Bydłonia. Stara się walczyć podobnie i proszę zwrócić uwagę właśnie na akcję, kiedy Kańczuga czeka na zadanie niskiego kopnięcia przez Polaka, wówczas atakuje tę nogę postawną. To powoduje wywrotkę czasami, no a poza tym jest bardzo bolesne zebranie kopnięcia właśnie na nogę postawną, kiedy nie ma możliwości amortyzacji. To jest najgorsze, co może zdarzać się zawodnikowi w kickboxingu.
Obaj zawodnicy oczywiście są na tyle młodzi, na tyle niedoświadczeni, że specjalnie niewiele o sobie wiedzą. Dlatego zwykle takie pierwsze starcie jest rundą rozpoznawczą, jest rundą, w której wyczuwa się słabe i silne strony rywala. Dopiero później, w drugim i trzecim starciu jest próba wykorzystania tych doświadczeń zebranych w pierwszej rundzie. I znów prawie każda akcja kończona low kickiem ze strony Kańczugi. Pierwsza runda za nami. No runda remisowa może z lekkim wskazaniem na Ukraińca. To jest właśnie narożnik Michała Bydłonia. Jak zwykle w tym narożniku główny menadżer klubu Oktagon Wiedeń, który ma tutaj filię w Nowym Targu i tutaj także przygotowuje zawodników do walki. Uwagi Jano Kirschbauma. I najciekawsze fragmenty pierwszego starcia. O, widzieli Państwo, to jest właśnie ta akcja wyraźnie wypracowana, wyczekana. Próbował Bydłoń kopać w drugie tempo, ale Kańczuga doskonale zdawał sobie z tego sprawę, przeczytał po prostu tę akcję i znakomicie ją wykorzystał. Minutowa przerwa już dobiega końca. Za chwilę druga runda. Czerwone spodenki Michał Bydłoń, niebieskie Vitalij Kańczuga. Zaczął Ukrainiec tak jakby pewny był własnej wartości, jakby już w tej chwili odczytał to, co jest słabą stroną Polaka. Próbuje więc przejąć inicjatywę, próbuje pierwszy zaczynać. Teraz próba kopnięcia opadającego, ale bardzo dobra kontra w wykonaniu polskiego kickboksera. Mocny low kick, również front kick, a teraz wykorzystał linę, ruszył Kańczuga, ale tylko front kickiem. Low kick zablokowany przez Bydłonia. Dużo walki nogami w tym pojedynku. Oczywiście klincz trzeba przerwać. I przerywa to węgierski arbiter András Schmitz. Bardziej ruchliwy jest Ukrainiec. Bydłoń ciągle nie może zrobić użytku ze swojej zdecydowanie większej siły, ale do tego potrzebny mu jest półdystans. W zwarciu tutaj oczywiście walki nie będzie.
A wyraźnie widać, że obaj zawodnicy nie mają zbyt wielkiego doświadczenia, jeżeli chodzi o pojedynki według właśnie tych reguł. Niewiele działo się w tym drugim starciu. Myślę, że sędzia nawet powinien zwrócić uwagę zawodnikom, że powinni być bardziej aktywni, powinni bardziej dążyć do tej walki. Więcej tutaj jest e, takiego chodzenia wokół siebie, prób czarowania. Raz przed chwilą widzieliśmy takie kopnięcie bardzo ciekawe z opadającą piętą na udo rywala. Takie rodem z francuskiego boksu. Savate teraz troszeczkę więcej walki. Low kick w wykonaniu Kańczugi. Trafił dwa razy. Kopnięcie okrężne na głowę. Kontra Bydłonia. Zrobiło się przez chwilę trochę bardziej gorąco, trochę bardziej ciekawie. Ale znów przeszli do szukania luki w gardzie rywala. Bydłoń trafił dwa razy. Teraz również lewa doszła do głowy Kańczugi. W jaki sposób odpowie Ukrainiec do zakończenia już tylko kilka sekund w tej rundzie. Znów widzieliśmy to kopnięcie. No i nie będzie chyba już żadnego ciosu. Koniec rundy, rundy, która dopiero w samej końcówce podczas ostatniej minuty zrobiła się ciekawa. Była właśnie okazja do wykorzystania, do podejścia bliżej. Trafił tam Bydłoń przynajmniej dwa razy prawym sierpem. Natomiast ze strony Kańczugi, ja jeszcze raz zwracam Państwa uwagę na te ciekawe kopnięcia, które dosyć rzadko można zobaczyć na ringach kickbokserskich, na ringach K jeden. To są takie kopnięcia opadające piętą na udo rywala. To stosuje właśnie Kańczuga, są kopnięcia z boksu francuskiego Savate. Trudno tutaj mówić o przewadze jednego bądź drugiego zawodnika do tej pory. To trzecie starcie powinno być starciem absolutnie decydującym i tutaj chyba powinniśmy się także spodziewać jakiejś bardziej dynamicznej postawy obu zawodników. Zwykle przed trzecią rundą jest tak, że zawodnicy o tak podają sobie ręce, stukają się tymi pięściami, oddają sobie w ten sposób szacunek, mówiąc o tym, że jeszcze trzy minuty twardej, zaciekłej walki. Znów bardziej luźny jest Kańczuga, bardziej skoncentrowany, spięty jest Bydłoń.
I proszę zwrócić uwagę, Ukrainiec bez przerwy obserwuje nogi rywala. On w dalszym ciągu dąży do tego, on czeka na próbę kopnięcia. Teraz po nieudanym backfiście jednak trafił prostym. Obserwuje nogi w momencie, kiedy Polak podniesie nogę do zadania kopnięcia, Ukrainiec natychmiast zaatakuje nogę postawną. I jeszcze raz, właśnie to samo. Bardzo bolesne są takie kopnięcia, one się od, oczywiście odkładają w sytuacji, kiedy kilka razy w to samo miejsce akcja jest wyprowadzona i dochodzi do celu, ból staje się coraz większy. Wewnętrzny low kick, ale natychmiast Bydło nie oddaje. Teraz zewnętrzny w wykonaniu Polaka. Troszeczkę za krótki, tylko stopą doszedł middle kick w wykonaniu Kańczugi. I już szykuje się Ukrainiec, aby jego prawa noga powędrowała na udo rywala. Połowa tego decydującego starcia już za nami. Ale myślę, że tak jak w drugiej rundzie zobaczymy zdecydowanie szybszą, zdecydowanie bardziej dynamiczną końcówkę. Nie udało się, nie doszedł z tym ciosem ani jeden, ani drugi. Kopnięcie okrężne, także zablokowane przez Bydłonia. Niewiele czasu już im zostało. Próba kopnięcia z obrotu. Jeżeli nie robi się tego dobrze, to zawsze jest to pewnego rodzaju osłabienie. Bydłoń wykorzystał sytuację, ulokował tam dwa, trzy ciosy. Ukrainiec odpowiada kopnięciami, które także dochodzą. A więc jeżeli chodzi o przebieg tej akcji, wydaje mi się, że w opinii sędziów powinien być remisowy. trzydzieści sekund, już sekundanci powinni być bardziej aktywni, powinni krzyknąć tam zawodnikom, aby w wyraźny sposób podkręcili tempo w tej końcówce, aby sprawili, aby sędziowie tę ostatnią rundę dali na korzyść albo jednego, albo drugiego. Tymczasem nie mamy takich akcji. Jeszcze raz backfist, teraz próba ściągnięcia głowy, Bydłoń natychmiast skontrował. Znów wewnętrzny low kick w wykonaniu Kańczugi, natychmiast wysokie kopnięcie na głowę Bydłonia, ten odpowiada middle kickiem. Wymiana sierpów, nie trafił ani jeden, ani drugi. I koniec walki. Tym razem dali nam efektowne trzydzieści sekund tej trzeciej rundy. No i czekamy na werdykt. Oczywiście miejscowa publiczność jest zdecydowanie po stronie zawodnika Oktagonu Nowy Targ. Natomiast walka bezsprzecznie była pojedynkiem wyrównanym. No i nie będę tutaj wyrokował, który z nich był lepszy, który z nich zasłużył na zwycięstwo. Oddajmy tę decyzję w ręce trzech sędziów punktowych.
A po tym pojedynku oczywiście zapraszamy Państwa na półfinały. Już w tej chwili wiemy, to jest informacja z szatni Marcina Różalskiego, że on wyjdzie do półfinałowego pojedynku z Siergiejem Górem, a po tej walce Igor Kukurudziak spotka się z Łukaszem Jaroszem. Werdykt w pojedynku między Witalijem Kańczugą z Ukrainy a Michałem Bydłoniem z Polski. Coś długo każe nam zapowiadacz tej gali czekać na ogłoszenie werdyktu, ale już jest.
Już znamy wynik. Szacunkiem głosów trzy do zera. Zwycięży zawodnik z narożnika czerwonego, czyli Vitalij Kaczucha!
Jednogłośnie więc Ukrainiec Vitalij Kańczuga notuje piąte zwycięstwo na swoim koncie w szóstej walce. Natomiast Michał Bydłoń ponosi trzecią porażkę w piątej walce.
Kolejnego.